Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Uczynić kogoś rybakiem to znaczy nauczyć go zawodu, nauczyć go bardzo konkretnych umiejętności, nauczyć go tego, co się samemu umie. Jezus jest mistrzem łowienia ludzi. Jeżeli chcesz łowić, jeżeli chcesz być apostołem, to patrz na Jezusa. Bez Niego nie potrafisz i nigdy nie będziesz potrafił. Twoim zadaniem jest wpierw poznawać Jezusa. Poznając Jezusa, będziesz poznawał fach apostoła, głosiciela, ewangelizatora. Do zobaczenia jutro.